Siemano majstry, dzisiaj z okazji, że spadł pierwszy śnieg. Majster! Pokaż, jak tu jest ślisko! I jest naprawdę ślisko. <laughs> To lecimy po łańcuchy, lecimy też po lampki rowerowe. Lampki rowerowe, nie takie zwykłe lampki rowerowe, no bo w sumie to lampki takie oto choinkowe, które zarzucimy na nasze dwa bolidy, żeby zrobić taką lekko świąteczną atmosferę. Więc co, odcinek będzie gruby, dodatkowo przetestujemy jeszcze dzisiaj kepsa nowego, podobno w Białej.
Tak.
Jaki to jest keps?
Pasztet. Pasztet y, Turkiej. Ja nie wiem, jak to się nazywa.
Pasztet turkiej.
Noor kebab, coś takiego.
Dobra, więc zobaczymy, to też będziecie widzieli w dzisiejszym odcinku, to się od razu dowiecie, czy warto do niego wstąpić, czy nie.
Czy nie będzie straki?
No i co, standardowo przypominam o subiku, łapce w górze, no i co, no i lecimy z tym koksem.
<laughs>
Więc ostatnio napadało strasznie dużo śniegu w Białej, w sumie padało tylko przez jedną noc.
Strasznie dużo. Że teraz nie ma nic.
No bo zaczęło się topić, czajcie to, że za dwa dni ma być już, ma być już osiem stopni, a jeszcze niedawno było minus trzy, to jest powalone. No, widzicie, jak ładnie można podciąć śnieg? Majster, dawaj pizdewola.
Dobra.
O. Świeżo centrowana chyba.
Chyba nie kleją co.
Nie kleją? A po jaką nie kleją? Ej, nie, już nie piszy.
Dawaj druga. Dawaj druga.
Teraz? Ja za autem przejadę. No widzicie, ja nie zdążyłem, majster zdążył. Majster wcześniej wyczuł. Poczekamy, żeby tutaj nikomu nie wjeżdżać na pasy. Elegancko przepuścimy sobie wszystkich. Nie ma nikogo, to jedziemy. Też jakieś resztki śniegu pozostawały jeszcze. Ludzie boją się jeździć, rowery prowadzą, a my od tako na pięciu barach. O panie, ale ślisko. Majster, dawaj może na ten targ.
Czekaj, pa, pa, pa.
O panie. Majster, dawaj, lecimy na ten targ, wiesz, który? Tam gdzie foty cykaliśmy.
Nie, to co nie.
Ale dawaj na ten targ, tam można w kółko polatać może bokiem.
Dobra. Nie, ale to nie ma śniegu.
Zobaczymy. Ale w sumie to zadaszone. O panie, ale oblodzone. A ja taką, ja tu taką full petardek dałem, patrzę, a tu oblodzone. O tu też. Ty to przeskakiwać trzeba. Ale tego bajora to już nie przeskoczę. Patrzymy, nic nie jedzie.
U mnie też się odzywa. No i skręcamy tutaj. Uważaj, bo tu jest szklana. Ale to skrzypi. A nie, tu nie ma nic za dużo. Pomyślałem właśnie nad tą miejscówką z majstrem.
A to też ci mówiłem, że tu nie ma.
Fajne filmiki tu wychodziły. Majster, a dawaj tu dla widza ten. Kółeczko zrobisz?
No co ty, człowieku, hebla nie mam w ogóle. Ale spróbować no.
Patrz ta i się uczta.
O,
Uh.
nie zrobię, hebel słaby i nie na plecach tego.
Jak chcecie, żebyśmy tu jeszcze raz przyjechali, żeby majster to skleił, jak już będzie lepszy warun pod heblowanie, no to to dajcie znać.
Dawaj.
Majster głodny, więc lecimy na kebsa. Potem zobaczymy o lampki.
Radziwiłł, jakie na...
Radziwiłł, lampki. Będziemy montowali i zobaczycie efekty.
Radziwiłł się. Kupić ciepłą kawę albo herbatę można.
Wygląda, jakby się znali na tematach.
Dzięki. Dzięki, kolega.
Do jedzenia.
Hej, kolega, smacznego.
Pokaż. Duży? Dobra, dawaj pierwszy kęs. Kameralny.
Czekaj, bo to pewnie gorące jak...
Kameralny kęs. Jak? Przypieczyli trochę mocno.
Ty, ale dobre. Nie jest takim flakiem.
Dobre. Nie jest jak w tym przy karuzeli. W sensie nie, nie chodzi nam o, nie chodzi nam o tego, jak on się nazywa teraz.
Nie. Nie przypominaj mi. Eee, piri piri? Coś takiego.
No, nie chodzi nam o piri piri, tylko ten drugi. Co, dobre? Poleciłbyś? Jak na razie?
Ty kurczak jaki dobry.
Świeży? Co jeszcze masz oprócz kurczaka w środku?
Czuć kurczaka, a nie, a nie takiego paszteta. Jakbyś... Masz biorący takie duda pasztet, nie?
No? No jest.
Jakbyś do kebaba wrzucił. <laughs>
<laughs> Czyli tutaj tak nie jest.
Mm-mm. Dużo jest mięsa, ale jest taki trochę mało sosu z góry. Może po prostu na dole jest. Czuć sos. Dobry.
Jak na razie? Od jeden do dziesięciu?
Najtańszy kebab białej i osiem. osiem.
Mocne osiem?
osiem zdecydowanie. osiem, mocno osiem.
Dobra.
Nawet dziewięć.
Więc część dalsza będzie jak już majster w szamie. No i teraz już po jedzeniu, jak ocenia?
Najlepszy w białej.
To jest
Według mnie. Oczywiście według mnie.
który drugi w tabeli potem?
Pyszny kebab.
Przy której ulicy?
Tu i tu smakuje tak samo. Ale nie zawsze w rękawiczkach robię tam na yy, Jadwigi.
Przy dziewiątce.
Na Jadwigi. Więc to mnie trochę odpycha. I wolę sobie pojechać na Sidowską, zjeść takiego samego, ale i, i ze świadomością, że,
Że dbali.
że w, no, w rękawiczkach, a nie w brudnych, osranych łapach.
Podczas, podczas twojego jedzenia jeszcze podchodziło parę osób, się pytało, jak kebab. No i też byli zainteresowani.
Ta, a wiesz, czekaj, ty, przerwę ci, a wiesz, że w ogóle w Turcji jest chyba taki zwyczaj, że jak robisz y, dwójkę, nie podcierasz się papierem, tylko ręką i później to myjesz?
Dawaj schodki, schodki.
Ale poszedł. Dzik sosny, dzik sosny. A dobra, my tędy. O, fajnie.
O, tu będzie ciekawie.
Ale zaśnieżone.
Ej, liczymy gleby. Liczymy gleby.
Oby nie. Oby nie, oby nie.
Ja zaczynam.
<laughs> Jak poszedł. Co się dzieje? Pod światłem wszystko widać, nie wiem, czy to widać w kamerce. Ale jest tak ślisko, że to szok, szok po prostu. Patrzcie, jak on się ślizga. Majstera, ty w ogóle pokaż, weź tu pod latarnią.
Co?
Jaki ty masz bieżnik, pokaż. Uuu, to jest ten, y, ten? Semi-slick, tak, tak. <laughs>
Chłopie, on kleje fitness, pa, pa, już pokazuję.
Ale poszedł, ale poszedł. Elegancko. To mój coś klei? Nie wiem, czy to będziecie widzieli, ale... Mój to też się ślizga. Mój się,
Daj mi kask, ja nagram coś.
mój się ślizga podobno mocniej niż majstra.
Tak? A czy... Teraz już nie wiem, ty. Oponka może musiała się dosyfować.
Majster, dawaj tu bokiem, bokiem poleć.
Dobra.
Ja to nagram specjalnie dla widza.
Robię sto osiemdziesiąt taką fajną. Jedziemy, gdzie my jedziemy, mówię?
Jedziemy tam, w tamtą stronę, elegancko, zobaczymy.
Gdzieś tam.
Pocykamy foteczki na Instagrama, więc jak chcecie zobaczyć, jakie fotki dzisiaj cyknęliśmy, to wbijajcie koniecznie na Instagrama. Tu mój, tu majstra.
Ja nie mam Instagrama. Dobra, jadę kurwa z tematem. Może sto osiemdziesiąt spróbować. A się wyjebę od razu, o kurwa. Nie w tą stronę mieliśmy jechać, zapomniałem. Bulldog, kurwa, trzyma się jak nie wiem co.
Agresywnie.
O kurwa. Nie, dobra, trzyma się, ale... Trzyma się. O kurwa. Majster gdzieś tutaj chciał jechać. O, palenie laka ze steka robimy. O kurwa. <laughs>
Jezu, jak ślisko.
Ślisko jak cholera.
Ale tu fajne foty wyjdą zaraz.
Ale bunie. Hopie.
Więc fotki już cyknięte, jak chcecie zobaczyć, to wbijajcie na Instagramie, jeszcze raz powtarzam.
Ogólnie to trakcji w ogóle nie ma, więc można o bokiem.
Dawaj na scenę może, co?
Bączka kręcę, patrz.
O panie, ciekawe, czy to widać kaskiem, się wydaje, że nie.
Nie, chyba nie widać.
To chcesz, żebym ten, ja wziął, w sensie, żeby jeszcze ciebie ponagrywać?
To później można, wiesz?
Dawaj pod scenę, ja chcę zobaczyć ten.
Ej, ja w ogóle się napędzić nie mogę, zobacz.
No ten, to ja.
Zrywa. Na siedząco.
Ale powiem ci, te oponki to się trzymają. <laughs> Nie wiem. Chciałem powiedzieć, że się dobrze trzymają. A tylko skręciłem.
Patrzcie widzowie, jaki...
Patrzcie widzowie, jaki luksus. Ej, walimy pod górę? No. Rura! Kurwa, dwuja nie weszła. O kurwa!
Padła jeden.
<laughs> Oj, i jedyneczka. To pierwszy wejdzie, kurwa, wygrywa w pierdol.
Pierwszy, który zajdzie. Majster, pomóż!
Ściągnięty.
O kurde, pociągnąłem i...
Wejdzie. Kurwa, jak zszedł.
Czekaj, biegam!
Dawaj wbiegaj, nie pierdziel.
Zamieliło!
Bo to cztery z blokadą musisz zapiąć.
Zapomniałem najpierw te cztery.
Ja w piankowych butach wszedłem, a ten nie wszedł w tych, w traktorach, kurwa.
Z bankera. Ja tu wsady miałem robić downhill. A może by stąd zjechał?
No to dawaj, co za problem.
Nie, kurwa nie. Nie.
A że na dół? O, zobacz, jak to jest wyślizgane, ty.
No.
Ale to od razu gleba będzie, więc wiesz. Jak ja tutaj prawie się wypier...
To z luncha?
A ja, patrz.
Startuj z luncha. Uh. O kurde.
Chłopie, to jest wyższy poziom zamiatania.
Wyższy poziom techniki.
Ale patrz, z tyłu polka słabo klei.
<laughs> Nie no, dobrze klei, co nie? Dobrze klei.
Power keeper. Nie no, klei, zobacz.
<laughs> Patrzcie, nogą normalnie zapieram się i nie idzie wyhamować.
Patrz.
O kurde, teraz dałeś ładnie. Pali my do karuzeli. Ło, jak petarda.
O kurwa.
Dojechali. Tutaj znajdziemy nasze lampki section.
Dali zdrowie.
Sali.
To z mandatu.
I, i z pustym kontem, z pustym kontem. Oczywiście nie bankowym, nie bankowym.
A lepiej nie mówić.
O,
Ale się nabiło w koła śniegu chyba, co?
o panie.
Strasznie bije to, jak się wsiada. A czy coś takie...
Naturalne odważniki po prostu. Wyważyło się się samo koło. Lecę po lampki.
Już oświetlone bateryjki od razu.
A tu kurwa dwie pary lampek kupiłeś?
No dla ciebie i dla mnie. Więc zakładamy.
Ale myślałem, że tylko twój stroimy na choinkę.
Nie, zaraz zakładamy.
A wieszamy jakieś śrubokręty, coś?
Możemy powiesić.
Jakiś łańcuch, ej łańcuch ten Shimano, co mi się rozerwał.
Na przykład na choinkę idealny, co nie? Na rower czemu nie?
Ta.
Więc no, zaraz zobaczycie, jak rowerki wyglądają w lampkach.
A to zakładamy je teraz?
No a co, majster?
No to dawaj, co ty się pierdalasz?
Nie. Więc widzimy się, jak będą założone.
Normalny dzień w białych. Majster, co robisz?
Yy, oświetlam rower. Bo mówili, że ten, że lampek nie ma, pisali w komentarzach.
A, a to o takie lampki chodziło?
Teraz mam już ich aż dwieście. A tam jeszcze jest drugie dwieście, więc w sumie mam czterysta.
A to o takie lampki chodziło?
A o jakie?
A nie wiem, chyba nie ma innych, co?
Wiadomo, że... To już wiadomo, że... A jakie inne lampki? Bo ja innych nie znam. Nie wiem. Z tymi ludźmi to powaliło ich trochę.
A w samochodach też takie montują?
Rzeczywiście, co ty pan nie wiesz?
A ja tu tak blisko koła się nie upierdolę?
Zobaczymy, jak się upierdoli. Jak się upierdoli, to zgasną, to zgasną.
<laughs> Jak się upierdoli, jak się upierdoli, to się dowiemy.
<laughs> To zgasną.
No.
Na bolidzie założone już lampeczki, teraz oświetlenie, dawaj pan.
Dobra, wyjmuj pan. Batonka.
Batonika.
Czekoladkę.
Proteinowy.
Panasonic to nie...
<laughs> To nie są tanie rzeczy.
<laughs>
Tak, naelektryzuję spodnie, dobrze. Dawaj, dawaj. Jeszcze jedno.
Dropsy.
Automat do baterii. No i zobaczymy, jak będzie świecić.
Gdzie tu się pali?
Elegancko.
O chłopie.
Ale foty lecą.
Lecimy rodziny.
Więc teraz jeszcze u mnie zakładamy i lecimy. Tak wyglądają bolidy po oświetleniu ich. To u ciebie się fajnie wybija w kamerze to wszystko.
Dobrze. Tak? Dobra, jedziemy.
Patrzcie, jaką majster sobie konstrukcję zrobił. <laughs> Magazynek na baterię. Jakby ktoś się pytał, to w sensie te lampki plus te, plus jeszcze dwanaście baterii do tych lampek kosztowało pięćdziesiąt trzy złote, więc, więc zawaliście.
Dobra, dawaj, jedziemy, chłopie. Radziwiłł.
Lecimy. Tak wyglądają lampki na bolidzie. Tam z przodu jedzie majster, pewnie go teraz widzicie. <laughs> Tak się prezentują rowerki. Mój tak. Ziomeczka tak.
Ładny, nie?
Foty macie na Instagramie z tymi rowerkami, więc koniecznie wbijajcie.
A ty na, na Bluetooth jesteś czy na A U X, że masz podpięte do kurtki kabel?
A, mam podpięty do kurtki kabel, żeby mieć gdzie schować nasze źródło zasilania, bo oczywiście, kurczę, na wtyczkę to tu nie mam gdzie miejsca. Z agregatem nie będziemy jeździć, więc wziąłem na bateryjki, lampeczki.
Robimy foty. A dawaj tu jeszcze bokiem.
Zakręcić się?
Nie, jedź przede mną po prostu. Zajebiste, co nie?
No.
Zawaliste gripy.
Rzucaliśmy i spadło coś.
Patrz jaki grip ma. To się dopiero nazywa majstrowa robota.
Zajebiste. A!
My to amatorka. A my czemu nie w lampkach?
A widzę, że patent taki jak my. Lampeczki.
Ale zawaliste ma ten. <laughs> Siedzenie.
Ty, a my chcieliśmy przecież siedzenie z fotela założyć, kurwa z samochodu założyć.
To się nazywa. No. Musimy złożyć tego bolida trzykołowego.
Weź pokaż mu ten rower, co zrobiliśmy.
Jak widzieliście, spotkaliśmy również innych ziomków, którzy mieli podobny patent jak my, bo też mieli lampeczki eleganckie kupione. I co? I dla tam, tam dla ziomka odlatywała normalnie korba, musiał co chwilę ten z kluczem jeździł i co chwilę musiał dokręcać, już czwartą śrubę chyba tam przekręcił, nie wiem jak on to zrobił, ale gripy miał dowalone, jak mogliście zobaczyć, więc no.
A to to nie patent. Ale to, to nie patent lampki. My nawet na odwrót kiera od malucha dwa koła z przodu. To to jest patent, a nie lampki.
No, a my pokazaliśmy właśnie dla ziomka ten rower, jak nie widzieliście tego <laughs> jak nie widzieliście tego bolida, to tutaj macie w karcie.
To jest urozmaicenie roweru.
W karcie macie go. Shortsy dokładniej z nim. I ten, i ziomek się pytał, co, jak wy to zrobiliście i w ogóle, więc... Więc inżynier, inżyniery, inżyniery tu jadą. Inżyniery.
Muzyczka gra.
Umc, umc. Rehabilitowane oczywiście. Więc lecimy do garażu i robimy podsumowanie dzisiejszego, dzisiejszego filmu.
A ja.
A jak?
Więc jak widzieliście, pomysł się udał, lampki są zarówno na moim rowerze, jak i na ziomka rowerze. Jeszcze mam taką elegancką, elegancką tą, eleganckie tło. Na szczęście tutaj yy, żadne lampki się nie zerwały, jak było w demo osiem. Zarówno te, jak i te wytrzymały testy, które były mocne, jak widzieliście. Jeśli nie widzieliście shortsów, które nagraliśmy dzisiaj, to również zapraszam was, wbijajcie tutaj, były ostre gleby.
Kilka gleb było.
Majster to się tak poświęcił, że jak nie zostawicie suba, to jesteście kurwa. Ja wam mówię. Więc co? Chciałem się z wami pożegnać i życzę wam również miłych świąt. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, to dawajcie, piszcie w komentarzach. Niedługo wlatuje wam filmik z centrownicy, bo dzisiaj już szły pierwsze kroki w celu nagrania jego. No i co? Będzie to w pełni profesjonalny filmik, więc wyczekujcie. No i co? Ja się z wami żegnam.
Nie bądź chuj, obserwuj.
Ja się z wami żegnam, majster się z wami żegna za kamery, no i co? Ua!
Czy dla ciebie liczy chwila się, czy liczysz tylko